Za pół roku będzie coś innego, spokojnie. Będą inne rzeczy, nie nowe wersje wirusa, tylko coś nowego. Może to być wojna, może być coś nowego. Ludzie będą żyli różnymi rozwiązaniami dobrymi, dyskutowali. Nie oglądajcie telewizji. Jak mówił Smole, nie oglądaj telewizji, bo będziesz miał w głowie glizdy. Wyrzućcie telewizory. Mam prośbę, mam prośbę. Przepraszam, zaraz wrócę. Mam prośbę. Szanowni, kochani Państwo, zróbcie to tu i teraz. Ci, którzy oglądają, a Państwo po powrocie. I pomyślcie o tym, o co ja was proszę. I pomyślcie, ile dobrego na swoją małą skalę możecie zrobić dla swojej wspólnoty na osiedlu lub dla sąsiadów. Jak Państwo wrócą do domu, a Państwo po moim wystąpieniu, po obejrzeniu, mam prośbę, zdejmijcie ze ściany, jeżeli tam macie na ścianie, czy jeżeli stoi na komodzie ten czarny, duży, czarny ołtarz, który nazywa się telewizorem. Nieważne, czy on jest tam Toshiba, Sryba czy Sony. Mam prośbę do was też, jak wrócicie do domu, weźcie go z pilotem, z kabelkiem, poproście dzieci, wynieście go na podwórko i spalcie. Niech oni to widzą wszyscy. Niech oni to widzą wszyscy. Większość pomyśli, zwariował. Pali Boga. Ale zróbcie to, nie śmiejcie się. Hej, no zróbcie to. Tu nie ma miękkiej gry. Proszę was tylko o jedną rzecz. Spalcie to gówno. Tylko proszę was o jedną małą rzecz. Nie proszę was o żadne wielkie rzeczy. Pomyślcie nie o sobie, tylko o tych sąsiadach, którzy będą patrzyli, może w ich pustych, zrytych łbach. Coś może to... A może... Dlaczego on to zrobił? Wydawał mi się rozsądnym człowiekiem do tej pory. Fajnie się z nim rozmawiało. Nie wyszczepił się, nie nosi maski, ale fajnie z niego... Ale on pali ten telewizor. Magda, zobacz, on pali telewizor. Zróbcie to na swoim osiedlu, centralnie na boisku. Przed swoim domem, jeżeli mieszkacie na domkach jednorodzinnych, was to proszę. Akcja Palimy telewizory.